Migrantów z Afryki i Azji miał pomagać zdymisjonowany już wiceminister M S Z-u Piotr Wawrzyk. Opozycja mówi o skandalu, chce zwołania nadzwyczajnego posiedzenia Sejmu i dymisji ministra spraw zagranicznych. Prokuratura uspokaja, że sprawa jest wyjaśniana, a pierwsze osoby już usłyszały zarzuty. O szczegółach Marcin Fijołek.
Ostatni miesiąc kampanii rozpoczynamy rozgrzaną do czerwoności dyskusją o migrantach w kontekście oskarżeń
Tej chyba największej afery dwudziestego pierwszego wieku w Polsce, jaką jest tak zwana afera wizowa.
i spotów wyborczych.
Tusk, szanowni państwo, to inwazja nielegalnych migrantów w Polsce.
Lider Platformy bił dziś na alarm w sprawie nieprawidłowości przy polityce wizowej prowadzonej przez M S Z.
Nazwijmy rzecz po imieniu. Pisowski rząd zaangażował się w proceder przerzucania setek tysięcy ludzi wyposażonych w polskie wizy do naszego kraju.
Odpowiedzialny miał być Piotr Wawrzyk, niedawno odwołany wiceminister spraw zagranicznych. Według Onetu ściągani przez niego migranci mieli nawet udawać ekipy filmowe z Bollywood, a do konsulatów na całym świecie miały trafiać listy z nazwiskami osób, którym za odpowiednie sumy w dolarach wyrabiano wizy.
Ja go słabo znam, pana ministra Wawrzyka, ale jeśli pytacie o moją intuicję, yy, wyglądał raczej w tym procederze na słupa, a nie na głowę całego tego biznesu.
My gorącym żelazem wypalimy każdy przykład, każdy przypadek tego typu działań i każda osoba, która dopuściła się złamania przepisów prawa, zostanie ukarana.
Przedstawiciele prokuratury i służb zapewniali, że nadużycia przy przyspieszeniu wydawania wiz dotyczą kilkuset wniosków, a śledztwo przyniosło pierwsze efekty.
Prokurator przedstawił do chwili obecnej e, zarzuty siedmiu osobom w tym postępowaniu. Wobec trzech osób stosowane jest tymczasowe aresztowanie.
Wśród oskarżonych na razie nie ma urzędników, ale jak usłyszeliśmy, śledztwo jest rozwojowe i także oni mogą usłyszeć zarzuty. Według Wirtualnej Polski zarzut płatnej protekcji usłyszał już współpracownik ministra Wawrzyka, Edgar K.
Spraw Bezpieczeństwa.
O zaufanie do szefa M S Z był pytany w Krynicy prezydent Andrzej Duda.
Czekam na wyniki tych postępowań. Myślę, że dopiero wtedy będziemy mogli mówić o podejmowaniu jakichś konkretnych decyzji, w szczególności decyzji personalnych.
Nie wierzę, że jakakolwiek dzisiaj prokuratura rozliczy tych, którzy rządzą.
Posłowie opozycji nie chcą czekać, domagają się nadzwyczajnego posiedzenia Sejmu i informacji szefa M S Z, a najlepiej jego dymisji.
Wszystko jest właściwie na tych filmikach.
Na korytarzach pokazują sobie kolejne, pochodzące z arabskojęzycznych mediów społecznościowych, gdzie publikowano instrukcje dotyczące otrzymania pozwoleń na pracę w Polsce.
Jest to przerażające.
Na jednym z archiwalnych zdjęć w opcji Podgląd ulicy widać też polską ambasadę w Nigerii z kolejką osób z dokumentami w rękach.
Rzetelne ustalenia w tej sprawie prowadzą służby. Jestem przekonany, że opierają się na innych źródłach Niż TikTok czy niż mapy Google. Myślę, że badają sprawę dużo bardziej dogłębnie.
Na kolejne doniesienia do prokuratury i oskarżenia
W Ministerstwie Spraw Zagranicznych mogła funkcjonować zorganizowana grupa przestępcza.
Rządzący odpowiadają referendalnym pytaniem o politykę migracyjną Unii.
Wzywamy dzisiaj jeszcze raz Donalda Tuska, aby jednoznacznie odpowiedział na pytanie, które zostało postawione w referendum. Czy jest za tym mechanizmem przymusowej relokacji?
Muszę zadać tych pięć pytań do pięciu najwyższych urzędników państwowych.
Szef Platformy też pyta, ale polityków PiS, kto skorzystał na nadużyciach i gdzie podział się minister Wawrzyk.
PiS zaprosił do Polski.
Temat migrantów wraca w kolejnych spotach, tak P O jak i PiS.
Ich ludzie stworzyli system umożliwiający pośrednikom wystawianie wiz za łapówki.
Tusk chciał przymusowo relokować do Polski imigrantów. Nie pozwolimy na import strachu i przemocy do Polski.
Dziękuję, do widzenia.
Do wyborów pozostało trzydzieści dni. Marcin Fijołek, Wydarzenia.